Cześć, cześć, z tej strony Michał dwa pięć siedem siedem, albo inaczej. No. Hmm. Co oni to dodali, czy to już było? Chyba to dodali. Dobra, no, papiejcie, no. I to dzisiaj kręcimy już nasz drugi odcinek.
E A Sports. It's in the game.
Drugi odcinek z Fifa trzynaście. Droga do pierwszej ligi. No. Kilka tam meczy zagrałem, jak nie nagrywałem. I jakoś tam udało mi się wygrać. Dobra. Dobra, teraz znalazłem bardzo świetną taktykę grania Realem Madryt. To jest mm, świetna. Normalnie świetna. Jak chcecie ją zobaczyć, no to patrzcie teraz. No to, no to finezyjny strzał był. To też będzie. No, mniej więcej takie coś. Ale
Witają Państwa Dariusz Szpakowski,
nie będę tylko tym grać.
I Włodzimierz Szaranowicz.
który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
Będą jeszcze inne rzeczy.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i rozpoczynamy wielkie widowisko.
O, na przykład. Dobra. Cholera, ten koleś jest lepszy niż myślałem.
No strzela!
A dobra, uda nam się.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Jakoś przez to przejść.
No i strata piłki, szkoda niewykorzystanego rzutu rożnego.
Dobra.
Benzema. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Benzema szybki jest, no to nie muszę się obawiać jego.
Okazja! Sam na sam!
Nawet dobra, to było tak.
Będzie strzelał?
Uuu, Khedira.
Niestety nie ma bramki.
Nie tak się strzela.
Za mocno moim zdaniem podszedł pod tę piłkę.
Z tego co słyszałem, to Pepe bardzo szybko schodzi z boiska i głównie przez Pepe wszystkie rzeczy są spowodowane.
Później. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Później. Będą kontratakować.
Na przykład karnioki i inne.
Nic nie wyszło z tego kontrataku. Jest zawodnik na czystej pozycji.
Na przykład taką taktyką właśnie chcę przejść przez różne ligi.
Oddaje strzał. Ale pięknie, cudownie, kapitalnie!
No i teraz myślicie, że będę grać na czas. Oczywiście macie rację.
Dziewiąta minuta i jest pierwsza bramka.
Albo po prostu będę grać normalnie.
Blisko pole karne.
Ale tak się nie gra ze mną. Ja nie gram normalnie.
No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg.
Dobra.
Tak, zawodnik Realu Madryt faulował.
No właśnie, tak było.
Żółta kartka.
Na niebiesko, ale dla pewności zrobię takie coś.
Khedira.
Co to była zaleta serwerów E A, bo one zawsze są takie dziwne.
Di Maria. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Czy to wykorzysta? No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
Nawet widzieliście, że ustawiłem Khedirę. Co to Khedira była, czy nie wiem.
A teraz Cristiano Ronaldo jest znakomitym strzelcem.
Z Nate'em i poszło w przeciwną stronę.
Nigdy nie przepuszcza okazji do zdobycia bramki. Blisko pole karne, może strzelać.
Nie chcę. To było trochę głupie.
Szansa po strzale głową.
Jeszcze ten, zdecydowałem się, że będę jakąś inną muzykę puszczać w trakcie gier, znaczy w trakcie FIFA, bo przecież jak teraz puszczę Nubiego Babusa, Minecraft oraz to bardziej jest Minecraft,
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Źle wykonany rzut rożny, przeciwnik przejmuje piłkę. Dobra główka, utrzymują się przy piłce.
a FIFA nie ma nic do Minecrafta. Minecraft do FIFA.
Benzema spróbował ślizgiem. Czy wykorzystają szansę? Byłaby ładna kontra, ale nie udało się.
Nie, nie mają nic wspólnego ze sobą.
Później
No i najlepiej by było, jakbym jakąś inną muzykę znalazł. Ale to trudno będzie dla mnie, bo nie mam takiej...
przekazał piłkę partnerowi. Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
<laughs> nie mam jakiejś fajnej muzyki, która by pasowała.
To bardziej było podanie niż strzał.
No i w dodatku... O, wpadłem na świetny pomysł. Wy zdecydujcie, jaką muzykę mam puszczać w tle.
Później
Ale oczywiście bez copyrightów. Czy... Nie wiem, czy... Żeby ten... Z... Dobra. Jakąkolwiek muzykę. Albo może sam sobie ją wybiorę.
udane przejęcie Realu Madryt.
Dobra, nie wiem, to muszę...
Już blisko pola karnego.
To przedyskutuję z wami w następnym audiologu,
Pepe przerwał akcję przeciwnika. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
który będzie, nie wiem kiedy.
Brawa dla bramkarza. Nie złapał wprawdzie, ale obronił i będziemy mieli rzut rożny.
Ale będzie. Na pewno. I...
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
No dobra. Następnym będzie filmu będzie obgadywać jakieś inne rzeczy.
Benzema.
O, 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 o.
Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak.
Nie udało się. Ej, było blisko.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale.
Dobra, no widocznie tam tak i...
Zachwiał się po tym starciu Cristiano Ronaldo, ale utrzymał równowagę. Później.
No, nie ma.
Nie dał rady obrońca.
Cholera. Dobrze by było, jakby miał.
Później. No, ślizgiem.
Ej, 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 tak się nie gra.
Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Ta czerwona kartka jeszcze bardziej pogorszy ich sytuację.
Uff, jest jeden.
Masz rację, nie dość, że przegrywają, będą kończyć mecz w dziesiątkę.
Ma jednego kolesia mniej. No i właśnie tego się spodziewałem.
Szkoda tej zmarnowanej okazji. Niepotrzebnie się spieszył z tym podaniem.
No właśnie, niepotrzebnie się tak spieszył. A Benzema, co ty tam robisz? To nie twoje miejsce.
Jest szansa na kontratak.
Ale ty, Benzema, To Sergio Casillas.
Jest okazja! No i mamy bramkę wyrównującą.
Nie wiem, czy to puściłeś.
No uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie.
Dobra, odrobi się.
Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Odrobi się tą stratę, którą Casillas puścił.
Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Mimo że puścił szmatę. Dobra, jak tego Ja broń się ja.
No z tego miejsca można strzelać. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę.
A z niego mówisz.
Koniec tej akcji.
Ten co robi?
A teraz Xabi Alonso. Później.
Nie.
A teraz Xabi Alonso.
Kurde, dobra. Benzemę musisz pokryć.
Ryzykownie, ale udanie.
Musisz pokryć Benzemę. Znaczy Benzemę oni będą mieli.
Sędzia nie przerywa gry, stosując przy... To musi być gol! Niestety tym razem ucieczka z piłką nie powiodła się.
Dobra, jakoś nie będę tak robił, że
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Piłka chodzi jak po sznurku. Podanie w pole karne.
E -e.
No, potężna bomba z woleja.
Co to miało być, Ronaldo?
Od własnej bramki zaczną królewscy.
Nie stać go na to. Stać go na więcej.
Później. Karim Benzema.
No i Benzema jest wolniejszy od Arbeloa.
Pepe.
Mm, widzisz, taka to moja taktyka.
Benzema. Robi się niebezpiecznie. Uderzenie. A jaka bramka!
Właśnie Benzema to moja gwiazda. Gwiazda tego meczu. No.
Później.
Dobra, teraz postanowiłem
Atakuje wślizgiem Xabi Alonso.
postanowię dać nasz raz, że będę mieć to dobra.
Sergio Ramos. No, brawa dla bramkarza. Popisał się znakomitym wyczuciem.
Wywrzeć presję na napastniku, to jest cel bramkarza.
Oddaje piłkę koledze. Okazja!
Nie, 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 no nie.
Özil, uderzenie w stronę bramki.
Kas open Kurwa. Ostatnim razem grałem taki mecz Real Madryt przeciwko Real Madrytowi.
Real będzie miał teraz szansę na bramkę.
I ten.
Rzut z autu w pole karne.
I to był koniec meczu, już była dziewięćdziesiąta minuta i sędzia dodał czterdzieści.
Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Khedira.
Sędzia dodał cztery minuty. Na... Nie możecie sobie wyobrazić, co przez te cztery minuty się działo.
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali.
Było takie coś właśnie.
Di Maria.
cztery minuty zostały dodane i ten, i pierwsze Pepe z jego drużyny zszedł, bo dostał czerwoną kartkę, potem miałem karny, potem on strzelił,
Czy to wykorzysta? Piękna interwencja, dobra interwencja, blokuje centrę. A teraz Xabi Alonso. Czy to wykorzysta?
potem ten, znowu miałem, nie.
Zdecydował się na strzał.
Tylko inaczej.
Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut.
Inaczej. On strzelił najpierw, potem on dostał czerwoną kartkę, potem ja strzeliłem karniaka.
Pierwsza połowa poza nami, no i widać wyraźnie było, że jeden z zespołów gra w osłabieniu po tej czerwonej kartce.
Wygrałem sześć pięć.
Tak, tym bardziej, że była zupełnie bezsensowna.
Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
I teraz pytanie, jak zmienić taktykę w sytuacji, kiedy trzeba bronić się w dziesięciu.
Posiadanie piłki mamy trochę niższe, to prawda. Strzały on ma więcej, tak. Znów mecz.
Trwa wielka fiesta, wielkie święto na Estadio Santiago Bernabeu.
A, a, oszukał się.
Za chwilę druga połowa.
Nie, Benzema, nie, nie Benzema, Ronaldo.
Później.
Mm, o, nawet ja umiem tego i potrafię zrobić, ale on i tak jest.
Benzema. No, będzie gol! Ale wspaniała bramka!
Widzisz, Benzema. Walnął siatkę mocną, że...
No po tej grze może iść tylko do spowiedzi.
Ten facet gra dzisiaj naprawdę słabo.
<laughs> Nie no, nie.
Rozkojarzony, nieobecny i trafiony na końcu.
No, cztery bramki już padły. Cztery bramki, cztery bramki.
Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie.
Myślicie, będzie pięć?
Ślizgiem próbuje. Pepe.
Będzie pięć.
Benzema ma do kogo zagrać.
Ojej. Nie możemy tak pozwalać Benzemie
Będzie strzelał, jakimś cudem broni.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
przechodzić przez naszą obronę.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Szczególnie pomocy.
Benzema.
Mm, Benzema. Sztuczki, sztuczki, sztuczki. E, E, P, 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 P. Nie, a, nie da się.
Później.
Nie dał się teraz P, P. Muszę być.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Czy to wykorzysta?
Ojej. Nie!
Dobra okazja. Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
Wiedziałem, że to nie będzie gol.
Brawa dla bramkarza.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
To nie będzie gol.
Odbija się piłka od Cristiano Ronaldo i wychodzi poza boisko. Out. Real Madryt wznowi grę. Teraz Cristiano Ronaldo.
No właśnie, czasami Ronaldo z jego szybkością to...
Później. Cristiano Ronaldo teraz.
Wow. Czysty faul z boku, to muszę zmienić się tego czysto.
O, świetny atak tu przy linii bocznej.
Ej, ej, tak się nie podaje. Chyba że się tak podaje, to dobrze.
Ślizg Benzema.
Uuu, dobrze, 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 dobrze jest, dobrze jest.
Świetnie podciął. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. No strzela!
Co on to
Ależ był blisko. Pięknie popędził na bramkę rywali.
To trzeba było
Zabrakło precyzji.
Powinien zachować koncentrację i spokój do końca.
inaczej strzelać, ale dobra, nie dało się. Nie udało mi się tak inaczej strzelić. O,
Później. No i sędzia zastosował przywilej korzyści.
Ej, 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 to było nieczyste.
Próbuje teraz ślizgiem. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Nawet ja powiedział, że to było nieczyste.
Mają szansę na kontratak. A teraz Xabi Alonso.
Wow, ale to było normalnie. A, dali się oszukać bramkę?
Pepe ładnie zabrał piłkę.
Kurczę, dobra, mogłem od niego piłkę wziąć.
Khedira. No znakomicie, co teraz?
A czemu się Pepe teraz tam nie
Brawo Real, czy będzie bramka? Ależ bomba!
A?
Broni!
Uuu, Khedira mocne. Mocne.
Ma wsparcie partnerów.
Di Maria!
No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg.
Nie. Czyli nie ma Di Maria.
Wspaniale przechwycił. Czy to wyko... Jest szansa? Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Wow.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Słuszna decyzja arbitra.
Khedira A, je?
Sięga po kartkę dopiero po przerwaniu gry.
I słusznie wyrzuca go z boiska.
No właśnie. Trzeba było przerwać ten mecz.
Benzema.
To by było lepiej. No nie mówcie, że... A, Benzema no rzeczywiście jest tak szybko.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
O, tak! Zdejmij go, zdejmij! Aj, myślałem, że zdejmą mu tego. Benzemę. Bo jakby to był gol, to nie, nieźle było.
Ależ mamy fiestę piłkarską i kibicowską.
Ten tłum dzisiaj żyje tym widowiskiem.
Nie, nie dam ci strzelić.
Wybija, ale piłka wciąż w polu. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Tak, dajcie mu strzelić.
Ma możliwość odegrania.
Aj, Cristiano Ronaldo, co nasz ty zrobił?
Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Ślizgiem chce przerwać akcję. Później.
Po co tak dużo podań?
Czy to wyko... Szansa!
A.
Ale pięknie!
Hat-tricku nie strzelił, nawet więcej, cztery gole strzelił.
Co mogą osiągnąć tak grającym bramkarzem?
Dobra, fajnie.
Czuję, jakbym tracił wzrok. Czy on w ogóle tam jest?
Fajnie, Holly.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
dziewięćdziesiąt siódma minuta, on już się ostatnio odrobił. To mogę chyba gwarantować. Tego by nie...
I rozpoczną królewscy od rzutu z autu.
Wow, tego proszę.
A teraz Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo dysponuje siłą, bajeczną techniką.
Co to było?
Obrońcy znowu dzisiaj będą mieli ból głowy.
Eee.
Teraz Cristiano Ronaldo. Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
Właśnie jeszcze tylko w tym odcinku podarowałem
I psują widowisko, ale tutaj mieliśmy przywilej korzyści.
w tej muzyce, która w tle leci, żeby jeszcze raz, jeszcze z jeden odcinek temu poleciało.
Brawo, piłka przechwycona przez Cristiano Ronaldo.
Reszta to już sobie zostawić. No dobra, Di Maria, teraz ty strzel.
Di Maria.
Drogę?
Słusznie arbitra przerywa teraz grę. Faul zawodnika Realu.
Faul kontra
Po tej czerwonej kartce skład Realu Madryt uszczuplony.
No właśnie, Cristiano Ronaldo. Siła, celność.
Popatrzmy na statystyki i na liczbę fauli obu drużyn.
No, dobra. Zobaczymy. A tam pójdę. Musicie. Wow.
Tylko jeden zawodnik kibiców.
No, to nie było dobre.
Nie udało się strzelić gola. Szkoda.
Na ekranie statystyki popatrzmy na posiadanie piłki przez oba zespoły. Nie dali rady. Uderza!
No dobra, honorowa bramka.
Ależ piękna bramka!
Ale więcej już nie, nie pozwolę strzelić.
Mamy powtórkę bramki, która niewiele pomoże tej drużynie.
Obudzili się za późno. Mecz przegrali znacznie wcześniej.
<laughs> Widzieliście go?
Później.
Jeden z... Ktoś, ktoś z mojej drużyny przy... ten... Przytulił? Nie.
Dobre rozegranie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Przytulił Benzemę. Jak?
A teraz Xabi Alonso. Dobrze dograł. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza.
No to nie był gol.
Takie strzały dla bramkarza to bułka z masłem.
Tak, właśnie, idź po piłkę.
Później. Benzema.
Ło, co on tutaj próbował robić?
To musi być gol!
Ja nie wiem, ale to będzie gol.
Strzela! Grę wznowią rywale.
Kurde.
Sędzia odgwizdał spalonego.
Myślałem.
No, udało się przejąć. Faul, rzut wolny, niewiele do końca. Czy to wykorzystają?
Nie wykorzystałem. Ja, ja zdołałem strzelić dwa gole w dziewięćdziesiąt cztery minuty, ale ten gol chyba już nie strzelił. Nie. Dobra, koniec meczu trzy, dwa, jeden. Koniec. Podaj mi mu piłkę, to wtedy będzie koniec.
Świetne podanie. Khedira.
No nie, no już koniec. No tak, się cwaniak robi. No to i, i teraz podasz tak.
Co on robi?
Cholera.
Wybiegł bramkarz teraz z własnego pola karnego.
Jak on się tak daje kiwać?
Czy to wykorzysta?
Wykorzystał.
Strzela! Piłka w siatce.
Fajnie. I jeden gol strzeliłem.
No, powtórka udowadnia, że praktycznie bramkarz
Fajnie. A. Mhm. Wiedziałem. Wiedziałem.
Dobra, mam nadzieję, że wam odcinek podobał. Na dzisiaj to już koniec będzie. Komentujcie, subskrybujcie, lajknijcie i komentujcie najwyżej. No i co tam jeszcze, no? Dajcie komentarz i lajknijcie i subskrybujcie, no. Dzięki za oglądanie, za waszą uwagę i tam inne takie, takie. Dobra, dzięki, pa, cześć.